Good. Ciekawe, czy to E na pierwsze będzie bardziej OP niż W. Jestem tego bardzo ciekawy. W sumie z portą zaczynając powinno być. Może być w sumie z portą zaczynając. Dosyć OP. To W na drugie w takim bądź razie, tak? No dobra, spróbuję zagrać tym, co mi Riot Games proponuje. Co tu się odjebało? Czemu to się zawróciło niby? Z jakiej racji? Powinno zabić, zamordować, umrzeć. No i teraz W. Nie wiem, czy to jest bardziej OP. Oczywiście nie wiem, bo ja tam czempionem nie grałem. Nie wiem, czy coś się pozmieniało u niego, czy nie. To mam nadzieję, że mój midlaner mi nie zintuje gry. Tego Sylasa i będzie gitara.
An enemy has been slain.
Nie daj mu się zabić. Wielki. Good. Bardzo mi się to podobało. Drugi krab jest mój.
An enemy has been slain.
Jeszcze on ją dobił.
Jego poison dobił te <laughs> synne, dobra. Sprowadziłem naszego AD carry'a do 3-0, znaczy w sumie do... No, powiedzmy do 3-0. Bo w sumie dałem mu 2 kile.
An enemy has been slain.
Dobra, idę na smoka. Idę go zamordować z zimną krwią.
An enemy has been slain.
Gdzie jest ta Evelynn? Ona chyba jakaś obok topa jest. Tak śmigło wzrokiem.
Down.
Tego smoka mi pomóc zrobić. Jebać ten botlane w tym momencie. Jebać tego supporta, kurwa, zabij tego smoka ze mną. Smok jest ważniejszy. Okej. Evelynn nas i tak wszystkich tutaj zrucha. No właśnie, bo to Evelynn.
An enemy has been slain.
No villain shall ever dishonor the dragons again. This I swear.
Killing spree.
A poza tym nie jest tutaj.
Threaten the Dragon Masters and face punishment.
Mamy smoka, jest git. Gdybyśmy nie mieli smoka, to bym płakał.
My body glows like lightning.
Mam 3 Cho'Gatha 3-0, to jest jakiś dobry gracz.
I was chosen to accept justice.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy double kill. An ally has been slain.
My body heals my
Nie lepiej bym tu nie zagrał, Renekton by mnie zeżarł na tym ulcie. A tak to mam obiektyw wzięty, a mój Cho'Gath żyje. Więc no. Idę po te trzy kampy, ja zgankuję bota, bo się wrócę do bazy, nie wiem, który jest dwóch.
An enemy has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Nice.
Stood no chance against the power of lightning.
Nie dajwuję tego bota, wracam się do bazy, jebać.
Ja nie chcę Ravenous Hydra, bo chcę. Od razu może sobie to zbuduję w sumie.
Because I did not turn away from my trials, Ao Shin will not turn away.
Na pewno idę po buty pod Magic Resist, bo Evelynn mnie zeżre bez tych MR-ów. A ja nie pójdę, mój drugi item to nie może być żaden MR, więc muszę grać MR-y na tym czempionie. Ewentualnie może być MR, tylko zbuduję se...
Ally has been slain.
Jest taki zajebisty item w tej grze, który się nazywa... O to, Malmortius to się nazywa. Malmortiusa na drugi to se pójdę w tą Evelynn grać w sumie. Ja tu nic nie zabiję, nawet jak tam podejdę chyba w sumie, albo zabiję.
Chosen by the Dragon of Thunder, strong enough to weather any storm.
Okej, fast one shot, jak się to mówi, ona mnie złapała z tego czarma. Ciekawy czempion. Tą Sennę też zamorduję z zimną krwią, ona tu ma warda, ale jebać tego warda.
Look for the storm.
Killing spree.
Ona tu ma warda, ja mam smoka na spawnie. Bardzo możliwe, że ta Evelynn robi tego smoka. Rob tego smoka, jak ta Evelynn się pojawi, to ją zamordujemy, nas tu jest trzech, ona jest jedna. Chyba że tego nie zesmajtuję, to wybaczcie, ale raczej zesmajtuję, bo bije 900 true damage'u. Dobra, i mam drugiego smoka na koncie. Tak to mogę grać. Malmortiusa, drugi item.
Can stand
Buty Emery, Nexta i tak to można grać. Tego się jeszcze maestrią pobawi co najwyżej.
a slight against the
I teraz na Malmortiusie ta Evelynn nie powinna ciśnie, nie mam pełnego Malmortiusa, tylko kawałek itema tak naprawdę. Ale teraz już na tym powiedzmy, ta Evelynn nie powinna mnie móc one-shotować z ulta, więc to powinno już być git.
An enemy has been slain.
Good try. Temu Sylasowi coś nie idzie w tej grze.
Turret plating will fall soon.
Tak mało FPS-ów, nie wiem czemu tak mało FPS-ów.
An ally has been slain.
Ponad 100 mam ogólnie, nie wiem czemu.
Ale wy tam macie.
Sweeps away
A ten mój Twitter przeżył. Ja mam dwa free kille na tym bocie.
dragon's power.
Your turret has been destroyed. Rampage.
A ten Brand gdzieś spierdolił. Ja coś zjebałem?
My body is strong. The dragon is
Ally has been slain. An ally has been slain.
Nie zabiję tego.
An ally has been slain.
A co mnie tak zeslowało?
Your team has destroyed a turret.
Ten Brand mnie tak zeslował. Nie zabiję go nawet, jakbym chciał go zabić.
From sacred grove.
Nie ma chuja, on by mnie zamordował, a nie ma potrzeby oddawać mu golda bez sensu.
The cyclone.
Tak naprawdę i tak wszyscy się za zero wyjebaliśmy, bo smoka nie było, więc ja nie wypierdolę się jeszcze po raz kolejny z nich, bo to nie ma sensu. Ten Renekton ma 1-3, ale i tak jest broken championem, kurwa, tyle mi wyjebał damage, że to za błęd.
The dragon saw the storm rage. His strength unlocked mine. Shin rains down.
Your team has destroyed a turret.
You will learn discipline.
Jak tego Heralda.
My thunder strike down all demons.
Nie, to nie chciałem, żebyś go zeżarł, ty wolisz chyba tego Renektona zjeść, tego krokodyla.
The Life Dragon was deceived by evil.
Never again!
An enemy has been slain.
Okej. Dobranoc. Mamy smoka na spawnie, ja trochę intuję. Dobrze, że tego Renektona nie zesmajtowałem, bo to by był turbo int.
Your team has destroyed a turret.
I fight with the force of 1,000 winds!
Paweł nie robi tego smoka, a jej nawet tutaj nie ma. Ja byłem pewny, że ona go robi.
An ally has been slain.
Robi tego smoka, bo to za Ocean Drake, ten Cho'Gath będzie nieśmiertelny. Ja w sumie też. Ile mój smite bije? 1200. A ten twój slow jest nieprzyjemny na tym brandzie, naprawdę.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Rampage.
A dragon's strength. A dragon's
Dobra, i teraz idę pod Merkury. Bo bez Merkur to nie ma chuja. Merkury, a potem nie wiem, co potem budować. Zaraz będę nad tym myślał, co budować później.
Thunder! Thunder strike!
Ale go zone-shotuję, albo jednak nie, bo chyba szybciej spierdoli, niż go zone-shotuję.
My hands unleash fury on Ao Shin's enemies.
No, na pewno spierdolił.
My enemies will fall to thunderous strikes.
An ally has been slain. An ally has been slain.
My fists are crackling lightning. My blows are crashing thunder.
Ty ma Atakana grać teraz.
Your team has destroyed a turret.
Będę grać. Po co wy gracie Arama na tym idzie? Tego nie rozumiem. Zajdź z tej linii.
The strength of the Storm Dragon surges within me.
Odrodzi mi się ten blue buff, czy nie? No mi się przy restore energii się przyda w sumie.
Shut down.
Ej, na chuj intujesz tym czogatem. A pierdolę, wszyscy się pojebać, kurwa, co najwyżej.
Enemy killing spree.
Trochę zdradziłem pozycję tego Twitcha w sumie.
An enemy has been slain.
Coś ty odpierdolił, powiedz mi.
Has been slain. Double kill.
A dragon's rage is
Rampage. Double kill.
Nice.
Ace.
No villain can escape my
Tak to można grać. Malmortius jest OP. Buty pod Merkury są OP. Ewelinie trochę ciężko się na mnie gra.
Your team has destroyed a turret. Your team
Mamy smoka za 40 sekund na spanie, też trzeba odpocząć. Bez razu lepsze na Merkury. O, Black Cleavera. Black Cleavera. W co tu grać? Wolę sobie Surrender Sky zbudować w sumie. Więcej się będę... Co ten item w sumie robi?
Grant me fists of
Więcej AP będę mieć atak, który się zrestoruje.
I wield them in your service.
Trochę mądrzejszy mi w jednego Renektona. Tym bardziej takiego nie jest potrzebny Black Cleaver, jak on jest w pizdę ze wszystkim.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Dlaczego my to przegraliśmy?
An ally has been slain.
Powiedzcie mi, że ten Brand to wykierował.
An ally has been slain.
Dobra, zjebałem.
For the living, for the dead.
Bad fight, whatever happened. Ja jestem w stanie zone-shotować tego Branda, tylko najpierw muszę do niego dojść, a ten Brand chyba jest na topie z tego, co widzę. Ale ma Atakana, jest gitara. Go, go Power Rangers, to jest free.
None shall dishonor the dragons. Not while I.
Dzięki, pomogłeś mi to bardzo.
An ally has been slain.
Nice.
An enemy has been slain.
Baron, Baron, Nashor, Nashor.
I could learn to trust someone.
Nashora gramy. Jakim cudem nie dotarł moje Q do tej kampy? Wy mi to powiedzcie lepiej, bo
An ally has been slain.
ja tego nie rozumiem. Idę po Sun and the Sky.
An ally has been slain. Godlike. You have slain an enemy.
A nie dziękuję, nie musisz.
Legendary.
Kurwa, choćbym chciał.
Legendary. Ace.
<laughs> On go zabił, ja pierdolę.
Inhibitor has respawned.
Pany.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
To co, GG? Jeszcze nie GG.
Your team has destroyed an inhibitor. An enemy has been slain. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Legendary. An ally has been slain.
Ok.
Your team has destroyed an inhibitor.
No kurwa, ten moje, ale tego nie dobiło, poważnie?
An ally has been slain. You have slain an enemy.
GG. As fuck.